Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Klocek T V. Jest to kolejna część mojego miasta, w której pokażę Wam kontynuację przebudowy miasta, która rozpoczęła się w poprzednim odcinku, ale ze względu na jego długość przesunąłem ją po prostu na ten odcinek. Także tu będziecie mogli sobie pooglądać, jak przebudowuję swoje miasto, a na końcu troszeczkę Wam o nim opowiem. Dodatkowo chciałbym Was prosić, żebyście zostawili łapkę pod tym filmem, jeżeli Wam się oczywiście podoba, oraz żebyście zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz kliknęli dzwoneczek, abyście mieli powiadomienia na bieżąco. Dodatkowo możecie zostawić jakiś komentarz, możemy sobie porozmawiać o tym materiale. Także zapraszam.
Ok, moi drodzy, słuchajcie, zrobiłem generalną przebudowę mojego miasta, po raz kolejny zresztą. Myślę, że już jako tako wygląda. I powiem Wam, no jak widzieliście w przyspieszonym tempie, nie było łatwo, nie było łatwo dostosować to i dopasować jakoś, żeby to miało i ręce, i nogi. Na początku mogliście zobaczyć, albo i nie, bo nie wiem, czy tego nie wyciąłem, ale planowałem, że te dwie płyty z wodą będą szły przez środek. I wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że nie miałem płyt, które bym uzupełnił jakby jako drogę dookoła. Więc z tego zrezygnowałem. To była główna przyczyna.
I teraz tak. Tu mamy na środku trzy miejsca na trzy płyty puste. Na chwilę obecną to będzie mm, taka jakby symulacja, <laughs> czy jak to nazwać, imitacja, może lepsze słowo, plaży. Jak widzicie, tam mamy już tego gostka ratownika, tak jakby. Tutaj ta cała sytuacja, o, zapomniałem zabrać tych separatorów. Cała ta akcja, powiedzmy, na wodzie zaczyna się jakby, zaczyna żyć. Kolejne odcinki to będą zestawy typowo wodne, ze względu na to, że możecie zobaczyć, że miejsca na pojazdy jeżdżące już troszeczkę zbrakło. Upychałem to jak to tylko możliwe. Co mi się udało zrobić, z czego jestem zadowolony. Lotnisko. Przynajmniej kawałek lotniska. Może, dobra, z lotniskiem przesadziłem. Nie lotnisko, natomiast e, pas startowy. Pas startowy, gdzie samolot e, ten policyjny będzie mógł sobie startować. Dlatego tam się kończy na straży. E, wcześniej miałem o jedną płytę więcej. Musiałem tam troszeczkę, jak widzieliście, przemieszać. E, ale nie wiem, czy nie wrócę do tego, że przedłużę ten pas startowy o jedną płytę, akurat o tą tu. Ale to zobaczę. Zobaczę w przyszłości. Mam w planach, odwracam się i szukam. Odwracam się i szukam. O, znalazłem. Samolot. Samolot. Jest to samolot, nie wiem, kaskaderski? Nie, nie jest on kaskaderski. Airshow, no jest. <laughs> Dobra, przesadziłem. Ale dobra, jest to samolot, który można śmiało gdzieś tutaj postawić w okolicach, o, co ja sobie tu postawię, w okolicach lotniska. I już mamy bazę, żeby coś tu rozbudowywać, ewentualnie z lotniskiem robić. Plany to będzie jakaś tam wtedy wieżyczka, taka, wiecie, lotniskowa. To będzie przyszłość. Ktoś tu pisał mi w komentarzach, że skoro mam morze, mogę zrobić latarnię morską. Oczywiście pomysł jak najbardziej na plus. Na pewno będzie realizowany kiedyś, kiedyś. Jak zacznę coś budować, coś w stylu mocy. Bo na razie chciałem upchnąć jak najwięcej zestawów typowo miejskich. Kolejna sprawa. Po morzu dojdą zestawy, mm, zestawy, zestawy, no takie wiecie, typowo plażowe. Mam tutaj zestaw, mogę Wam pokazać. Ojejku. Ja tutaj trochę mam tych różnych rzeczy. A nie, to jest puste. Mam zestaw taki. Rozsypał mi się, bo mi spadł z szafy. I to jest właśnie Taki, jak to się nazywa? Znowu zapomniałem. No generalnie zestaw ratowniczy, ratowników takich plażowych. Ja go odbuduję i by sobie powędrował na mm, w tamto miejsce na plażę. Straż pożarna, taka, no powiedzmy, można troszeczkę nagiąć i powiedzieć, że to jest lotniskowa. Też by mogła gdzieś tam w okolicy lotniska pójść. Kolejny zestaw, ja nie wiem, czy on jest kompletny, czy nie. Muszę sprawdzić. Ten, ten w sumie taki już jeden jest tutaj. Mamy taki samochód strażacki, o tu. I to jest drugi samochód strażacki. Ja zobaczę, który jest kompletny. I cały kompletny zestaw powędruje. E, nie wiem, który jest kompletniejszy. Popatrzę i po jednym. Ten ma naklejki tam. Dobra, nieważne. Ten to jest chyba ten, co jest mniej kompletny. Ale mniejsza. E, mam jeszcze taki zestawik, który też gdzieś by trafił na... Co to jest? trzydzieści dwa dwa dziewięć. Który by gdzieś trafił tam do miasta, żeby naprawiać jakieś tam, nie wiem, może sygnalizację świetlną. Zastanowię się. No i reszta generalnie bez zmian. Została wulkanizacja z lawetą, która tu wjeżdża. Został bank, gdzie tutaj toczy się jakiś tam jednoosobowy napad, ale tu już jedzie policja, więc będzie gościu schwytany. Miałem problem z tymi zielonymi płytami, ze względu na to, że wtedy wcześniej wszystkie były tam, przy policji. Myślałem o tym lotnisku, więc musiałem przekombinować troszeczkę. Więc jest jak jest. Budowa na razie zostaje w takiej formie jak była. Tu się nic nie zmieniło, oprócz przemodelowania troszeczkę. Tam ta woda została, natomiast ten dojazd do niej został lepiej zorganizowany. No i troszeczkę tu przy tym szpitalu, tu przy tym szpitalu da, udało mi się troszeczkę zieleni dodać. Mamy tu jakąś zabawę z psem, z dzieckiem. E, jakiś tutaj gościu sobie jedzie nad wodę zobaczyć. Drzewka, e, tych panów, którzy sprzątają. Także jakoś to wygląda. Pomysł, zbudowanie albo jakiegoś mostka, albo pomostu. I co tu jeszcze patrzę? Tutaj troszeczkę ten pościg też został przeze mnie zachowany. Natomiast troszeczkę w innym miejscu, ale jest tu pani policjantka, która łapie na fotoradar tego samego pizzermana. Tu zobaczcie, tu mamy pana policjanta, który się bawi z pieskiem na tym przy lotnisku. No może nie jest to najlepszy pomysł, ale nie miałem go gdzie postawić. Później go tam gdzieś przestawię. Także na pewno ten samolocik wjedzie i myślę, że następnym odcinkiem, który będzie na kanale, albo już był, bo nie wiem kiedy to jest, ale na pewno następny odcinek, który będę nagrywał, recenzja, to jest ten samolot i pewnie on, podejrzewam, że jest na kanale już przed tym odcinkiem, także Tak to, moi drodzy, wygląda. Porównanie tych dwóch łódek oczywiście będzie też w jednym z następnych odcinków. Myślałem, że zrobię, uda mi się zrobić coś z tego dzisiaj, natomiast i tak dużo tego, dzisiaj dużo czasu poświęciłem jakby na to wszystko i troszeczkę czasu mi zbrakło. Wy to i tak mogliście obejrzeć częściowo w formie przyspieszonej, częściowo pewnie w uciętej, a ja tu spędziłem, no myślę, że spoko ze dwie godzinki, jak nie więcej, przy tym całym tutaj przemodelowa- przemodelowaniu mojego miasta. Także już nie będę przedłużał, bo muszę kończyć. Troszeczkę zbrakuje mi czasu, muszę jechać do domu. Także zostawiam Was w tym momencie. Dzięki, że oglądaliście. Łapeczkę zostawcie, jeżeli Wam się podobało. Kliknijcie subika, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!